Zaraz sobie otworzymy te złote paczki, tą paczkę z ikoną na wypożyczenie. Ale jedno zadanie chciałem tutaj zrobić. Przejdź i zmienić nazwę klubu. I pamiętajcie, prawdopodobnie to będzie można zrobić tylko jeden raz. Tak było w FIFA 22. I jak zmienicie teraz nazwę klubu, tak jak ja zmienię, to już więcej jej chyba nie zmienicie. Nie jestem pewien w 100%, ale pamiętajcie, ja zmieniam na DarkBoyZbo. Gotowe. Ale nie chcę dar. Nie chcę dar. Chcę DBZ. Ok. Potwierdź. Jest odpowiednia. No i gicior. I mamy to. Zmienioną nazwę.